Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w dzisiejszym filmie porównawczym. Postanowiłam nagrać dzisiaj dla Was taki film, dlatego że dawno takiego filmu porównawczego nie było. Najpierw projekt trzysta sześćdziesiąt, nie, najpierw to ja Was bardzo serdecznie zachęcam do subskrybowania mojego kanału, klikajcie kochani w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. No i teraz właśnie projekt trzysta sześćdziesiąt, kolejny element. Dzisiejszy element przymocowałam tutaj w tym miejscu. Znowu mi się robi taki jeż szpilkowy, ja to nazywam je, takie jeże, bo te szpilki gdzieś kują, tak mi się to kojarzy. Znowu będę musiała to poprzyszywać, ale bardzo lubię, wiecie, takie, e, takie po prostu przyszywanie później wieczorem. Jestem taka zrelaksowana, także, także nic nie szkodzi, że tutaj znowu mi się narobiło trochę elementów do, mm, do przyszycia. O, patrzę teraz, co tu by jeszcze na tą kompozycję naszą. Ogólnie rzecz biorąc, muszę zacząć przyszywać te białe elementy, te białe kropki, które Wam mówiłam, między tymi właśnie tutaj cyrkoniami, dlatego że będzie to tak ładnie wyglądało i będzie to taka spójność. W tej chwili tutaj jest chaos z przodu, ale na pewno zrobię to tak, żeby było bardzo dobrze. Kochani, dzisiejszy film to jest film taki specyficzny, czyli przeważnie nie pokazuję stylizacji, którą mam na sobie, tylko od razu przechodzę do, do rzeczy, co mam konkretnie do pokazania, co do porównania. Natomiast no, muszę dzisiaj wspomnieć o tej przepięknej koszuli, bo ona jest u mnie nowością i myślę, że już w kolejnym haulu, takim lumpeksowym, nie będę już o niej wspominała, dlatego że mam ją na sobie ubraną w stylizacji, nie nagrałam, dlatego że po prostu wyleciało mi to z głowy, ponieważ skupiłam się na tym filmie. Zawsze jest też z tymi filmami trochę pracy, bo muszę wszystko poznajdywać, powypisywać i, i wiecie, o co chodzi, takie, takie tam e, sprawy. Więc koszula jest u mnie nowością bardzo fajna, wpisuje się idealnie w klimaty i jesienne, i wiosenne, i każdy tak naprawdę. Paskowa, zielona, tutaj też są na niej kwiaty, bardzo fajna. Jest ona na mnie taka oversize'owa lekko, więc to nie ma problemu, bo ja sobie ją wpuściłam do środka, przeważnie w ten sposób sobie stylizuję koszulę. No i tak jak mówię, koszul nigdy za wiele. Takiej jeszcze nie miałam w swojej garderobie, już teraz mam. Kochani, teraz przechodzę już do naszego filmu porównawczego. Dzisiaj będzie dziesięć rzeczy, czyli tak jak zawsze, chociaż w ostatnim filmie porównawczym wybrałam tylko dziewięć. Jakoś tak, nie wiem, nie znalazłam dziesiątej, o, może w ten sposób. Zawsze w tych, w tych, na tych stronach są jakby takie dostawy, ja mówię, nowe produkty się pojawiają, ja sobie tam, jeżeli przygotowuję się do takiego filmu porównawczego, to sobie zerkam na te strony i głównie korzystam ze strony Farfetch, ale dzisiaj jedną rzecz znalazłam też na Zalando, więc ona będzie tańsza Po prostu od tych będzie się znacznie wyróżniała wśród tych wszystkich mega drogich, ale mm, ja postanowiłam właśnie porównywać takie marki z najwyższej półki, taką mieszankę robić, dlatego że no jednak sieciówki tutaj zdecydowanie przegrywają z tymi naszymi perełkami z lumpeksu, więc to taka darma praca. A ostatnio zajrzałam też na stronę Zary i powiem Wam, no dobra, coś tam, coś tam jest, ale nie znalazłam aż tylu rzeczy, żeby tutaj nagrać dla Was film porównawczy, więc czekamy jeszcze, aż Zara coś lepszego wymyśli. Jako pierwsza marka Zimmermann i tutaj mm, pierwszy projektant, sukienka długa w kwiaty, cztery tysiące sto sześćdziesiąt siedem złotych. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że te marki wszystkie dobrze czytam. Sprawdzam zawsze to przed, przed tym filmem, żeby tutaj, wiecie, wszystko było dopięte na ostatni guzik, ale to mogę czasem coś tam się przejęzyczyć najzwyczajniej w świecie, więc pierwsza sukienka długa w kwiaty. No i dobra, i teraz co na temat tej sukienki chciałabym powiedzieć? No jest piękna, bo ogólnie ta marka, ten projektant konkretnie robi naprawdę śliczne rzeczy, wykonują po prostu piękne te ubrania. Są takie wpada, pasujące do mojego jakby stylu, do moich takich odczuć, czyli dużo kwiatów, dużo wzorów, dużo guzików na koszulach. Te koszule są tak bardzo bogato zdobione, więc w sensie tymi guzikami, no jest tego dużo, ale ogólnie jest tam wszystko dopracowane, więc ta sukienka też bardzo mi się podoba. A teraz moja propozycja. To jest ta sukienka, w której wystąpiłam we wczorajszym filmie. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie, że tutaj kilka rzeczy tak naprawdę z wczorajszego filmu zaczerpnęłam, ściągnęłam, bo no po prostu ona się tutaj idealnie wpisuje w ten dzisiejszy film porównawczy i akurat takie rzeczy znalazłam, więc no po prostu tutaj musi ona być dzisiaj. Ale nie widziałyście jej tak bardziej do kamery, tylko ja w niej byłam ubrana, ja w niej wystąpiłam, więc dzisiaj możecie ją w ten sposób zobaczyć. Ona ma śliczne tutaj guziki, jest naprawdę przepiękna ta sukienka. Jest ona w takim chyba mniejszym rozmiarze, w ogóle metek nie ma, więc nie mogę Wam powiedzieć, co to jest, nic tutaj się nie ukryło. Z tyłu zapinana jest na zamek, bardzo mi się ta sukienka podoba, ona jest naprawdę śliczna. No i jak mogłoby jej tutaj nie być w dzisiejszym filmie porównawczym? No musiała być, bo tutaj idealnie pasuje. Za swoją sukienkę zapłaciłam dwadzieścia cztery złote. Teraz druga rzecz to jest płaszcz lawendowy i tutaj skorzystałam właśnie z Zalando. Jest to rzecz, którą znalazłam na Zalando. Specjalnie do naszego dzisiejszego filmu porównawczego. I teraz cena czterysta osiemdziesiąt dziewięć złotych. I tu jest no po prostu przy tych cenach, które dzisiaj tutaj Wam zaserwuję, pokażę, tak jak zawsze, takie drogie po parę tysięcy, no to ta cena jest taka, wiecie, przyziemna. Dobra, teraz o co mi tutaj chodzi? Wybrałam to, ponieważ dużo w second handach ostatnimi czasy widzę takich pięknych, pikowanych kurtek, płaszczy i one mi się bardzo podobają. Kiedyś miałam fioła na punkcie pikowanych rzeczy, ponieważ chciałam z nich robić dużo takich różnych projektów. Miałam wizje przeróżne. Nie wiem, czy do tych wizji nie wrócić, bo, bo gdzieś one były naprawdę bardzo fajne.
I teraz pokażę Wam coś, co ostatnio kupiłam. Już Wam tę rzecz pokazywałam, ale dzisiaj, w dzisiejszym filmie porównawczym, tak jak mówię, to są filmy takie specyficzne, też tak jak haule wyprzedażowe. Tutaj jakby też staram się porównywać to, co już mam. Czasem dodaję jakieś nowości, no na przykład ta koszula dzisiaj jest nowością, ale ona w porównaniu naszym nie występuje. Więc ja ostatnio kupiłam sobie coś takiego i to jest, nie wiem, blazer, kurtka, płaszcz, niekoniecznie, ale gdzieś też ta długość jest taka jak taki krótszy płaszczyk. No to jest zdecydowanie taki mój faworyt, jeśli chodzi o jesień, dlatego że po pierwsze bardzo ładny czerwony kolor, po drugie no to pikowanie jest świetne, błysk na tym jest, to jest takie błyszczące i bardzo mi się to podoba, błyszczące to może nie, źle to powiedziałam, to jest takim połyskiem po prostu, e, czyli rozświetla nam całą aurę taką jesienną. Ja na przykład jak będzie padało, no to właśnie widzę takie kolory żywe, wówczas będę takie rzeczy sobie ubierała. I ja za swoją e, skromną, powiedzmy, rzecz zapłaciłam pięć złotych, więc tutaj jest e, też spora różnica. Kolejna rzecz, numer trzy, to jest Balenciaga i sukienka w kwiaty, osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No tutaj akurat jak y, siedziałam na stronie Farfetch i sobie te rzeczy przeglądałam, to y, natknęłam się na dużo takich pięknych sukienek w kwiaty, a że ostatnio kupiłam takie właśnie wyjątkowe jak ta fioletowa, no to pomyślałam sobie, no idealnie tutaj mi się wpisują w dzisiejszy film e, porównawczy. Kochani, teraz propozycja ode mnie, którą też właśnie widziałyście w przedostatnim filmie, tak mi się wydaje, nie w ostatnim, tylko przedostatnim. Też ona ma bardzo ładne mankiety, tak jak ta fioletowa, zapinane na guziki. One są takie, jak takie siostry troszeczkę. Też mają takie transparentne, jakby takie mgiełkowe rękawy. Zapinana jest na zamek, jest to sukienka w kwiaty, długa, taka maxi. Ja jestem w niej zakochana, zarówno w tej, jak i w tej fioletowej, no i mam zamiar je jak najbardziej nosić teraz jesienią, bo w takich sukienkach nie będzie mi ani zimno, będę czuła się tak komfortowo i coś mm, takiego ożywionego będzie w tych moich stylizacjach. I powiem Wam jeszcze tak, zaglądałam do pogody. To mi się nie zdarza, ale zajrzałam sobie, jakie temperatury się szykują i w piątek ma być u nas dwadzieścia jeden stopni, czyli taki jeden dzień e, znowu ciepła. Na jeden dzień wróci lato, bo w sobotę już ma być piętnaście. Więc jak najbardziej wykorzystam sobie, może nie, jak będzie dwadzieścia jeden, to tej sukienki nie ubiorę. Musi być tak siedemnaście, tak mi się wydaje, wtedy będzie ok. Dobra, za moją sukienkę zapłaciłam, kochani, dwanaście złotych, z tego co pamiętam. I tak jak mówię, jeszcze jeśli chodzi o te ceny, które podaję, mogę się mylić, bo niektóre rzeczy już dawno temu kupiłam, ale to jest taka granica błędu, to naprawdę nie są jakieś, wiecie, wielkie, kolosalne pieniądze, więc tutaj z przymrużeniem oka trochę. Teraz, kochani, Off-White marka i blazer we wzory, osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa złote. Znalazłam coś u siebie w zbiorach swoich. Coś bardzo takiego, powiedzmy, podobnego na pierwszy rzut oka. I tak ogólnie do mojego blazeru, który za chwilę Wam pokażę, dołączyłam jeszcze jedwabną chustę Aleksandra McQueena, którą kupiłam w Tania Odzież Retro. To jest moja perła nad perłami, jak również jedwabna chusta Gucci, więc takie perły też można znaleźć w lumpeksach. A właśnie w tym sklepie konkretnie to naprawdę takie rzeczy się zdarzają, bo też krawat Kenzo kupiłam ostatnio, też Wam go pokazywałam, także no tam warto zaglądać, ponieważ naprawdę można znaleźć takie perełki, tylko trzeba być cierpliwym, wiecie, nie nastawiać się jakby, bo ja się na, na takie rzeczy nie nastawiałam, że znajdę, a zawsze mam taki otwarty umysł, jeśli chodzi po, chodzę po lumpeksach i zawsze jakoś tak mi się udaje e, coś fajnego znaleźć dzięki temu. A poza tym chodzę tam z wielką przyjemnością i to jest taka radość, wyczekiwanie, więc e, to sprawia chyba, że naprawdę dlatego takie ubranie też potrafię ładne znaleźć. Dobra, i teraz propozycja ode mnie. To jest coś takiego, też we wzory. No i teraz mam zamiar właśnie to nosić jak najbardziej, bo to są takie bardziej klimaty jesienne, to jest dość taki ciężki motyw, że tak powiem, takie wzory ciężkie, rockowe bardziej, to jest bardziej takie właśnie rockowe, ja jak najbardziej lubię takie rzeczy, tylko tutaj dodałam tę chustę, dlatego że ona jest takim dopełnieniem, jest taką wisienką na torcie w tej całej stylizacji. I teraz, moi kochani, za swój blazer zapłaciłam dwadzieścia złotych. Teraz, kochani, rzecz numer pięć, znowu marka Off-White, dlatego że był blazer, to oni też mają w swoim jakby, mają dostępne też spodnie, które są też właśnie takie we wzory i można sobie stworzyć taki komplet. I za te spodnie trzeba by było zapłacić cztery tysiące pięćset czterdzieści jeden złotych. Ja też mam dla Was taką propozycję moich spodni, które znalazłam w second handzie oczywiście i to są spodnie po prostu takie perełki, perełki, bo, bo inaczej ich nazwać nie można. Więc już Wam je pokazuję. Moje perełki to jest coś takiego i to jest marka Moschino. To są oryginalne spodnie. Również te, które mam na sobie, to też jest Moschino i to też są oryginalne spodnie, więc dwie pary już mam w swoich zbiorach, a markę Moschino uwielbiam, uwielbiam, dosłownie. I powiem Wam, że no, oni robią takie szalone projekty, chociaż te spodnie, które mam na sobie, są takie normalne, ale to są bardzo, bardzo stare spodnie. Natomiast no, te już są takie troszeczkę szalone, odjechane, że tak powiem. I powiem jeszcze coś. O Jezu, jak ja się dzisiaj też... Poczekajcie, muszę się chwilę eh, uspokoić, bo, bo kartki mi lecą.
A few moments later.
Już jest, bo mi kartki wyleciały, wszystko mi tutaj hula wiatr się śmieje. Za swoje spodnie zapłaciłam trzydzieści złotych, one są mega i też z nimi już dużo stylizacji stworzyłam. Myślałam, że one będą takie bardzo, mm, w takich wręcz trudne do po prostu wystylizowania, na takiej zasadzie. No trochę trzeba z nimi tutaj jakby pokombinować, ale Czasem warto sobie kupić takie szalone, takie szalone spodnie, bo na pierwszy rzut oka wydaje nam się, że ciężko będzie je wystylizować, a coś można fajnego takiego do nich z nimi zrobić i wyjdzie naprawdę taka bardzo ciekawa stylizacja. Także bardzo się cieszę, że je kupiłam. Zresztą markę Moschino, już się powtórzę drugi raz, uwielbiam. Teraz, kochani, rzecz numer sześć. Etro, sukienka we wzory, siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści jeden złotych. No to są, tak jak mówię, ceny duże, bardzo duże, ale my tutaj, wiecie, musimy sobie poradzić naszymi rzeczami z second handu, czyli naszymi takimi lumpeksowymi zdobyczami. I propozycja ode mnie to jest ta sukienka. No, ona gdzieś mi przypomina właśnie markę Etro, dlatego że oni mają takie typowo rzeczy we wzory. Tam y, znajdziecie tak naprawdę tylko wzory, kolory i tego typu sprawy. No i ta sukienka jako pierwsza mi się tak skojarzyła, jak tylko tamtą zobaczyłam, bo zawsze jak wybieram coś na tej stronie, na jakiejkolwiek, i dla Was przygotowuję się do filmu porównawczego, no to od razu jakby jak coś widzę, to mi na myśl przychodzą te moje wszystkie rzeczy. Chociaż mam tego bardzo dużo, to jakoś w, w głowie swojej mam to zaszufladkowane i gdzieś potrafię sobie coś szybko skojarzyć. Także ta sukienka przyszła mi jako pierwsza na myśl i za swoją zapłaciłam dwanaście złotych. Teraz, kochani, marka Balmain, spódniczka z guzikami, pięć tysięcy osiemset złotych. Dużo trochę jak na spódniczkę, ale e, wiadomo, to są projektanci. I teraz e, coś, co ja Wam pokażę, nie będzie miało guzików, ale będzie to mój projekt, więc no tutaj trochę zaryzykuję, zobaczymy. Ale uważam, że ta moja spódnica jest też rewelacyjna. I to jest coś takiego. U mnie nie ma guzików, ale są dwie wielkie czarne kokardy i jest coś takiego, co sobie wymyśliłam, już na ten temat, już na ten temat Wam mówiłam, że teraz jak będę robiła sobie takie spódnice z takiego grubszego materiału, to będę sobie zostawiała taki pasek. W niektórych, tak jak stworzyłam sobie projekt kobry z takim specyficznym przeszyciem, wypełnieniem, tak jeszcze podoba mi się coś takiego i też ostatnimi czasy znalazłam bardzo ładną spódnicę, która będzie w ten sposób też zrobiona, na zasadzie o tego tutaj na dole. Oczywiście będzie tutaj wizualnie inaczej wyglądała. Więc moja spódnica to jest coś takiego i ja za swoją, kochani, zapłaciłam dziesięć złotych, no oczywiście plus y, moja praca, pomysł, a to się chyba najbardziej liczy. Kolejna rzecz to jest marka Gucci. Spodenki krótkie we wzory, w takie kropki, cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt dwa złote. One są urocze. One są urocze i one albo się będą podobały, albo się nie będą podobały. Ja lubię bardzo y, takie rzeczy inne, szalone, bo ja się w tym wszystkim bardzo dobrze czuję, ja się w tym wszystkim naprawdę y, czuję wytwornie. Tak mogę Wam powiedzieć. I dobra, teraz propozycja ode mnie, którą znacie.
I to już po milion razy Wam pokazywałam te spodenki, tylko w różnych takich propozycjach, w różnych stylizacjach. No, ja kocham te spodenki. To były męskie, już powtarzam to po raz nie wiem który, męskie, wielkie, wstrętne i zostały przeze mnie przerobione. Ja je kocham. Ja je widzę na tych właśnie takich stronach droższych, u takich zna- znanych projektantów z najwyższej półki, dlatego że tam są właśnie takie dziwne, piękne rzeczy. Te spodenki są rewelacyjne, one też są tutaj wiązane na taki sznurek. No i ja za te swoje zapłaciłam chyba pięć złotych z tego, co pamiętam. Kochani, teraz kolejna rzecz, numer dziewięć i to jest marka Moschino. Kurtka taka bomber kolorowa, cena trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem złotych. Kurtek kolorowych, takich ala bomberów mam bardzo, bardzo dużo. Jeszcze wczoraj Wam pokazywałam w liście taki jedwabny, który jest, to przedwczoraj, który jest bardzo fajny. Mogłam też go dzisiaj tutaj wybrać do dzisiejszego filmu porównawczego, ale może pojawi się w przyszłości. Na razie go sobie zostawię na jakieś takie inne filmy porównawcze. Natomiast dzisiaj wybrałam coś, co jest takim moim ulubionym, powiedzmy, bomberem, ulubioną taką kurtkę i ta kurtka od razu, jak ją tylko kupiłam, skojarzyła mi się z marką Moschino, więc nie mogłoby jej tutaj zabraknąć. Dawno jej nie widziałyście, dlatego dla przypomnienia to jest ta przepiękna kurtka, ja jestem w niej zakochana, jest śliczna, jest w stanie idealnym. Uwielbiam ją, uwielbiam ją po prostu, bo ona jest taka szalona i ona zdecydowanie wygląda jak właśnie taka na przykład od marki Moschino albo od jakichś jeszcze innych szalonych projektantów. Ja ją kocham i teraz ona się, ta, ta kurtka przyda mi się na przykład do, na spacery, na spacery jakieś takie sobotnie, planuję sobie spacerować, słuchajcie, jest w sobotę, w niedzielę po południu. Wezmę dziecko, wezmę, weźmiemy sobie wózek czy tam cokolwiek i będziemy sobie spacerować. Może na początku takie krótkie dystanse, dlatego że ja nie bardzo lubię spacery, ale chcę, żeby, chcę, żeby moje dziecko po prostu y, sobie pospacerowało z mamą, dlatego postanowiłam sobie przygotować trochę różnych takich stylizacji na spacery. No i między innymi będę sobie spacerowała w tym pięknym bomber, bomberze, że tak powiem, dużym oversize'owym. Za swój, za swoje cudo, za swój skarb zapłaciłam piętnaście złotych, ale mogę się mylić, bo kupiłam to bardzo, bardzo dawno temu. Na pewno nie więcej. Ostatnia rzecz na dzisiaj, aż szkoda, ale dobra. O matko. I na koniec y, postaram się to... Yy, <laughs> Cucher Murat? Nie wiem, czy dobrze to przeczytałam. E, słuchajcie, mogę się pomylić, ale dobra, Wam się i tak wyświetli. Myślę, ten projektant, więc tak, tu jest blazer biało-czarny, pięć tysięcy dwieście dziewiętnaście złotych. I znowu, jak to zobaczyłam, przyszła mi na myśl taki mój blazer, mój żakiet, który no po prostu od razu automatycznie sobie pomyślałam, kurczę, mam bardzo coś podobnego, nawet bym powiedziała, że coś ładniejszego.
O, i to jest taki biało-czarny mój blazer, który uwielbiam. On jest bardzo elegancki, ja go naprawdę do różnych takich stylizacji, propozycji wykorzystuję, ubieram. Zarówno do tych takich szalonych, krótkich spodenek, bo też się zdarzyło, jak również do takich bardziej eleganckich spodni. Bardzo lubię tę rzecz, ona z tyłu tak się prezentuje, na razie ze mną zostanie na, myślę, bardzo długo, już kiedyś ktoś pytał o ten blazer, więc ja też mam jakieś takie swoje, wiecie, ulubione rzeczy, perełki, no, z którymi się raczej nie rozstaję, ale może w przyszłości to się zmienić, bo na przykład znajdę coś, coś co mnie bardziej jeszcze urzeknie, więc wszystko jest tak jakby do przemyślenia. Za swój blazer zapłaciłam dwadzieścia cztery złote. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Teraz podsumowanie, jeśli chodzi o ceny. I teraz tak, za rzeczy od projektantów zapłaciłabym pięćdziesiąt trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt siedem złotych. Za swoje skromne skarby zapłaciłam sto pięćdziesiąt siedem złotych. Także przepaść straszna, a rzeczy mam, myślę, bardzo ładne. Dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, klikajcie, kochani, w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.